Siema, dziś pokażę wam, jak za pomocą najgorszego seta na anarchia kropka G G trapowałem graczy. No dobra, ale ja zapraszam was do oglądania. No to tak, przygotowałem sobie już seta. Można powiedzieć, że jest najgorszy, jednak postanowiłem sobie urozmaicić trochę y, klatę i budki. No i co? Teraz spróbuję tego seta przetestować. Dobra, jak widzicie, trap totalnie jest jeden z najsłabszych trapów. No bo w sumie po co mam robić lepszego, skoro i tak jestem na parę hitów. Dobra, tepnąłem dwóch typów, jednak czuję, że będę musiał logać, bo ten odcinek będzie dla mnie bardzo... bardzo ciężki. No i chyba, widzowie, pierwszy trap i dead. Mam takie wrażenie, że no już im nie ucieknę, bo mnie hitnęli i mnie gonią, ale może nie ma tridenta? No i deadłem, kurde, pierwsza próba nieudana. Do pomocy wziąłem widza, bo sam sobie nie dam rady. Kurde, tepnę kogoś, nie, rusz się, rusz się, rusz się. Nie widzę go. A ma tylko diakseta. Nie, mam go, mam go, mam go, mam go. Jak się tepniesz, to może killniemy go. A mnie goni on. Nie wiem, czy cię tepnę, bo nie, nie mam chyba przygotowanego tepa akcept. Myślisz, że go zabijesz? Tepłem, tepłem cię, tepłem cię, hitnął mnie. A to jest widz chyba, serio? Czekaj, stój, stój, stój. Co tu się dzieje? On mnie szuka właśnie, on, on mnie nie bił. Dobra, chodź. Tepa, kurde, dwie osoby się tepnęły. Yy, Śnieżkę, Śnieżka ma, Śnieżkę ma. Uciekaj, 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 uciekaj. Dawaj, uciekamy! No ja możesz się tepnąć. Ej, tepnął yy, ten! On nie ma kilofa! On nie ma kilofa i się nie może wykopać! A nie ma kilof, ma kilof, ma kilof. Czekaj, zabiję go, zabiję. Nie! Nie, co jest? Dobra, jolo. Nie, nie, nie. Jest! Trzymał się dalej, co ja zrobiłem? Co jest? Jaki ten set jest słaby? Ja dam na parę hitów. Ja myślałem, że to Protection cztery na... O kurde. No nie mogę.
Jego nie widać na rynku, kurde.
Ja pierdzielę! Sorry, widzowie, za mikrofon! Ok, typ pokazał mi shulkera i okradłem go z anarchicznych spodni, z anarchicznego miecza z szesnaście koksów. Hitnął mnie, hitnął mnie, hitnął mnie, hitnął mnie. Czekaj, wija, niszczę, o dobra, hitnął mnie, zabił mnie, ale i tak wyszedłem stamtąd na plus. Let's go. O, tepa, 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 tepa. Tepnąłem typa. Yy, zrzucam go.
Zamienia Śnieżka, no nie! Dobra, ja wypiłem invizibilitkę, niestety z setem zginąłem, ale i tak postaram się do kogoś tepnąć, zobaczyć, czy może znowu kogoś okradnę. To są jakieś sety, ty, to ja tego nie będę zabierał, zostawię im i się to później tepnę tego. To może będą. Dobra, tepnął mnie typek. Dobra, fajny trap, da się uciec. Ty, co jest, ty? Co ja mam teraz zrobić? O kurde. Wypuścili mnie. Co oni zrobili? O kurde! Ja tu mam jakąś bazę, oni się tu biją. Co oni robią? Dobra, czekajcie, co mogę w sumie zrobić? Będę musiał ich trochę potrolować. Patrzcie to. Zrzuciłem go! Oni się tam swoje dziwią, co się dzieje. Znowu go zrzucił, nie mogę. <laughs> Jaki typ. Co oni tu mają za bazę? Ja pierdzielę. Już myślałem, czemu ci oni się biją? Nie, on mnie szuka, on mnie szuka, on mnie szuka, on mnie szuka, on mnie, on o mnie wie, on o mnie wie, on o mnie wie. Nie, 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 nie. No i dedam, widzowie, no nie. Skończyła mi się niewidka, nie przypilnowałem tego. Chyba, że teraz szybko ucieknę im. Ja pierdzielę. Co ja tu zrobiłem? Nie mogę założyć tego seta, bo to będzie niezgodne z odcinkiem, dlatego zrobię tak, żeby tego nie założyć, ale no wątpię, żebym nie zginął. To jest jeszcze sektor? No nie wierzę w to. Jakiego oni mają farta? Że to jest sektor i nic nie mogę zrobić. Chyba że lognę. Ja pierdzielę. Co się dzieje? No nie, dajcie mi przejść przez sektor, proszę. Jest, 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 jest. Let's go. Nie, chyba że mają tridenty. Powiedz, że nie mam tridenta. Nie. Jaki pościg. Na wieży jedynie go tutaj mogę zabić. Inaczej się nie da. Dobra, co ja mogę zrobić? Nie mam żadnych bloków, czuję się na jakie, jak na jakimś manhuncie. Nie wierzę w to. No to sobie teraz jeszcze gorzej porobiłem. Co jest? On ma tridenta, no nie! Jaki niehonorowy! Ja specjalnie uciekałem, on sobie wyciągnął tridenta, no nie, dobra, tepam, lecę tepać się dalej. Tepnął się typek, może... Eee, tego, diaksowy. Spadł. Tepam drugiego. Nie chcę, nie tepnął się. Dobra, yy, idę, idę. Lecę, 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 lecę. Muszę przetestować swój set. Dobra, biję go. Ała, jak mnie bije mocno! Uciekaj! Czemu ja tak mocno zostaję? Ja wiem, że ja mam gówniany set, ale aż tyle. Ja spadam na dół!
Spokojnie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja zawsze z nim pójdę jeden w jeden. Czekaj, nie, ja, ja będę musiał zawalczyć. Kurde. Dobra, w tym czasie tepnę się do osoby z czatu, pijąc niewidkę, żeby spróbować ich zabić. Mam niewidkę i teraz T P A. T P A mam. Dobra, lognąłem. Ty, bo ja jestem w takim trapie, że będzie mi bardzo ciężko wyjść, bo jestem zakobebowany i na powierzchni jestem. Czekaj. Uciekł mi. Dobra, tepam się szybko do jakiejś osoby, zanim on tu wróci. Dobra, tepa mnie, tepa mnie, tepa mnie. O, jestem w trapie, anarchiczny tam był. No i mnie hitnął. No kurde. Dobra, jeszcze raz się do takiej osoby tepnę i już pójdę tego. Eee, niewidzialny. Czekaj, czekaj. Nie, niewidzialny, niewidzialny. Zostaw tak. Eee, jest, jest, jest. Zabrał ten blok. Ale lognął od razu. Eee, tepa się. Eee, złapał. Ej, śnieżka, śnieżka, śnieżka. Dobra, nice. Walnie. No nie. Nie walnął. Nie walnął, nie walnął, nie walnął. Kurde, ile ja serc straciłem. Nie wiem, czy on tam jest. Ty masz tam u góry homa? Dobra, trudno, trudno. Ale myślałem, że zginie. Ja pierdzielę! Ten Feather Falling dwójka mnie uratował, bo im zginął chyba. Ja nie mogę. Dobra. Y, Steve'ek, dobra. No to chyba go nie ma co zrzucać. I od razu zrobiłem. Ta, no powiem ci, że tego, że coraz mniej się tepa tych Steve'ów i tepają się po znowu anarchiczni, znaczy ci Diaksowi.
Dobra, ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siema! A, i dziękuję wam za wbicie trzy koła. Dziękuję.